Dzień dobry, a wracamy z aktualizacją Merlice, Marinice i Radiance w dwudziestym tygodniu. W tym tygodniu chcemy przyjrzeć się tak zwanym złotym punktom. Złote punkty występują w momencie dużego obciążenia rośliny. Zjawisko to może pojawiać się również w momencie, kiedy roślina musi ciężko pracować lub pojawia się niewielkie zaburzenie stosunku potasu i wapnia bądź niski poziom azotu. W ostatnich tygodniach obserwujemy nasilenie się tych objawów w naszym centrum doświadczalnym. Jest to więc dla nas naprawdę ważny punkt. Ważne jest, aby zapobiegać powstawaniu złotów, złotych punktów bądź redukować ich ilość. Jak to robimy? Po pierwsze, musimy zapewnić odpowiednią ilość azotu. Po drugie, upewniamy się, czy poziom potasu nie spadnie zbyt nisko w porównaniu z ilością wapnia. To dwa konkurujące ze sobą makroelementy. Jesteśmy w uprawie po lewej Marinice, po prawej Merlice. W tym tygodniu widzimy, że grubość wierzchołka nieznacznie się zmniejszyła. Rośliny są nadal silne w uprawie tradycyjnej, dlatego postanowiliśmy usuwać liście z wierzchołka w ubiegłym tygodniu. W tym tygodniu już ich nie usuwamy. Dlaczego usuwaliśmy dodatkowy liść, aby roślina stała się bardziej generatywna? Powinieneś to zobaczyć w ten sposób. Normalnie mamy trzy liście między każdym gronem. Jeśli usuniemy jeden, pozostają nam tylko dwa. Rozwój rośliny skupia się wtedy na owocach. W tej chwili cały czas czekamy na prawdziwe lato. Wtedy uprawa będzie bar- nieco bardziej generatywna. Radiance w uprawie tradycyjnej. Od kilku tygodni z rzędu produkujemy zero przecinek osiem grona. To zdecydowanie za mało, ale jest to efektem zmieniającej się pogody. Przejdźmy więc teraz do uprawy doświetlanej. Jesteśmy tuż obok Marinice. Ta uprawa jest o dwa miesiące starsza od uprawy tradycyjnej. Widać tutaj głównie to, że w ostatnich tygodniach naprawdę urośliśmy w siłę. Tak więc długość dnia, zwiększone możliwości wietrzenia i od razu widzimy efekty w górnej części uprawy. Wierzchołek staje się nieco silniejszy, ponadto uprawa jest równomierna we wzroście. Skupiamy się na wadze owoców. Teraz jest to około stu czterdziestu gramów, czasem powyżej. To jest główny punkt, na którym powinniśmy pracować. Zakładamy, że przy niższych temperaturach, w których teraz pracujemy, waga owoców znowu wzrośnie. Jesteśmy teraz w Merlice, w produkcji doświetlanej. Naprawdę pracowaliśmy tutaj nad siłą. Zostały nam jeszcze dwa miesiące do ogłowienia. Więc naprawdę potrzebujemy tej mocy do rozwoju gron. Jak mierzymy siłę? Patrzymy na grubość wierzchołka w miejscu, w którym rósł w ubiegłym tygodniu.
Na koniec Radiance w uprawie doświetlanej. Widzimy, że Radiance ma najbardziej otwarty pokrój w tym momencie. Ma również najmniej siły. Potrzebujemy sześciu owoców na gronie, a mamy średnio sześć przecinek trzy, sześć przecinek pięć kwiatów na gronie. Jest to na skraju tego, czego oczekujemy i potrzebujemy. Spodziewamy się, że będzie dobrze do końca. W tym momencie jest najmniejszy z całej trójki. Chcę podkreślić jeszcze jedną rzecz, że w tym tygodniu odbyły się webinary. Producentów zaproszono do śledzenia webinarów o Tomato Brown Rugoso Fruit Virus. Mieliśmy cztery różne sesje. Ujawniliśmy obecne i nadchodzące odmiany, które mają niską odporność na ten wirus. Jeśli nie mogłeś brać udziału w webinarach, skontaktuj się ze swoim menadżerem. Poinformujemy Cię o wszystkich możliwych rozwiązaniach. To wszystko w tym tygodniu. Do zobaczenia w przyszłym i życzymy udanego weekendu.